Wygrał Peter Cheater!
O, właśnie tą czapkę mam, właśnie tą czapkę.
Będzie nam przechodził grę Angry Birds Epic. Może nie mamy internetu.
Y,
No tyle nie ma internetu.
Dobrze, panie Peterze.
Co mnie to, że nie macie internetu?
Co ty dajesz? O. Dobra. Dzisiaj Piotrek będzie przechodził.
Ja, ja mam inne, inne tło.
Dzisiaj Piotrek będzie przechodził.
Dobra, to dajemy pi- pi- cheaterowi, Peterowi cztery.
Idź, idź ty.
Peter, Peter. Idź ty. Peter, Peter.
Jezu, znów się tam.
Cheater, Peter gra. Cheater,
Moje.
Jeszcze musisz się przesunąć tam.
Peter.
Bo sam się po Kacper.
Jeszcze musisz się przesunąć.
Złodziej.
No bo ładowarka jest krótka.
To te. Aha. Michał, weź się trochę posuń, bo ja tu nie mam. A to to jest.
Mhm. Dobrze.
Co ty masz?
Peter, teraz ty się przesuń w środek i Michał ciągle ten.
To posuję. Co to jest? Masz takie bronie.
No.
Daj zobaczyć, co ty masz.
Piotrek specjalista. Masz dziesięć procent, Michał.
Co to jest?
O tak musisz, Piotrek, grać.
A co to? Co to jest?
A nie wiem.
To jest nowość.
A. A to co to?
A coś.
Piotrek, a ty jaki masz statek latający?
Tylko z... wszystkie mam.
Tak? Wszystkie.
A gdzie się zdobywa ten latający?
Potem, potem będziesz miał zdobyty.
Latający się zdobywa potem. Dajcie zobaczyć arenę.
Ale nie będziesz mógł grać.
No, przegraliśmy dzisiaj wszystkie trzy bitwy.
Bo wszystkie...
No. Ja to już bym tak tym prosiakom.
Klikasz.
Bo to już bym tak tym prosiakom połomocił.
Ale to nie są pasiaki, to są...
Tutaj walczysz z innymi ptakami, którzy mają same legendarne złote bronie.
A ja ty też. No wiem, no. No nie zawsze.
Zawsze. Zobacz sobie tylko skład.
I, ta, i takimi walczymy zawsze.
Ty nie.
No i z takimi...
Jak, jak się zdobyła te ulepszone bronie?
Trzeba...
Czapki.
Próbuj sobie z takimi wygrać.
Z tymi to jeszcze bym sobie poradził. Jakie wy macie bronie w ogóle? Nie mam tego.
Ani ja.
Co to? Wykazałeś wszystkie bronie?
No.
Ty chyba, ty chyba ogłupiałeś.
Beznadziejne były.
dziewięćdziesiąt atak. To jest niby legendarna broń.
No.
Tylko te masz. Nie mam tego.
Ani ja.
Tego.
No.
To ja niby co to tu robi?
Teraz ty zobacz bombę. Dałem mu taką rękawicę.
To jest początkowe jakby.
Nie, to jest już inna rękawica.
Aha, ale u mnie to była początkowa.
Nie, początkowa jest inna.
Niebieskich ja już widziałem. A gdzie Matylda i Chuck? Tego to ja nie mam. B. B. B.
Piotrek.
Jak się zdobywa te czapki? O te. A.
I kupujesz od świnki za tyle złotych pieniążków.
A u mnie takiego czegoś nie ma. Najwyżej mogę e, Paladina, Thunderbirda, Barda i Seadogę kupić. A i, se, i Skulker. Ale innych to nie mogę kupić.
To Piotrek, przechodź Michałowi poziom.
Matka, ty co? <laughs> Taki turbo.
Chcę zobaczyć, jak przechodzi mu poziom.
To moje. Daj to mi. Daj to. A drugie? Oddaj mi to.
Ale ja zjadłem.
A wcale, że nie.
A wcale, że tak.
A, a oddasz mi to?
Ale ja zjadłem.
A oddaj mi to.
Ale ja zjadłem.
Ty dziadu. Nie no, dziadu jeden.
A dobra, będziemy grali bez ładowarki.
Dajcie mi.
Trzymaj, Piotrek.
No nie, <laughs> dziadostwo.
Dobra, trzymaj.
Spróbujmy tak o.
To słodsze z Jacka.
Ej, ale i tak ja zrobię.
I mogę się założyć, że Piotrek tego nie przejdzie.
A może?
A jak, a jak przejdziesz, no to Piotrek ci...
Jesteś mistrzem świata.
Aha.
A który idziesz do domu?
W Epiku.
Za dwie, trzy godziny.
No, ja też zawsze tak.
Jezu, jaki ty masz beznadziejny atak. To ja się nie dziwię, że ty nie możesz przejść.
I to jak okazuje, jak wtedy przychodzimy do Piotrka, Piotrek ma jeszcze słabszy.
No.
E, ja to taki świnie zabijam w jednej kolejce, jakby co, Michał.
Wiem, bo ty masz po sześćset ileś H P.
Eee, bomba i, nie, i czerwony mają po tysiąc. Jakby co. No, ulepszyłem na weteran.
Na co?
Siódme masz. Ja mam o dwadzieścia jeden większe. O dwadzieścia. No.
To czekaj, jak odpadniesz w tej rundzie, to jesteś słaby.
Ile on?
Bo ja i Dosna odpadliśmy dopiero w trzeciej.
sto pięćdziesiąt cztery.
No właśnie.
O Jezu, jakie wy macie badziewia. <laughs> No nie no, kiedy tu się... To was, to u was tak trudno papryczkę zdobyć? Ile w ogóle tak ma życia?
Ile?
sto sześćdziesiąt trzy? Ja mam siedemset. Ale i tak to jest mój najgorszy ptak. Nie, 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 nie!
Ale tak, on jedyny odczarowuje.
A.
A nie, on nie odczarowuje. No, odczarowuje.
No ale to ty nie wiedziałem, ale to czapka czy broń?
Broń.
Czapka.
Aha.
Broń.
Nie, broń leczy.
Broń.
Tak.
A.
Mm.
Nie opłaca się tak zużywać papryczki, bo potem.
No. Aj. O, a teraz to jakoś nie odczarowało.
Ale to tylko Jack.
No właśnie taka użyłem. Ile, ile mają te świnie? Mami. Mumie.
Ile?
Mumie. Dwieście.
To mocniejsze od wszystkich ptaków moich razem wziętych są.
Co?
Jak przegram, to się na mnie nie obraźcie. Bo ja mam...
No dobrze, to masz lepszy step.
Aha, teraz to na pewno umrzecie.
U mnie Matylda. U mnie Matylda ma najwięcej H P ze wszystkich.
Naprawdę, a u mnie tak e, czerwony, później bomba.
Ale mówię, że bomba i y, czerwony mają u ciebie tysiąc, a Jack ma siedemset, a inni mają po osiemset.
No.
<laughs> Ha, dał się! Okłamał nas!
I co? I tak przegram.
Wykończ lamusa.
Dwa zostali.
Jeden.
Dwa w sumie.
O Jany.
Przegasz, nie, nie przegasz, ale...
No czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj.
Masz jednego? Czerwonego!
Jest! Przeszedł! No! Jak on dał radę?
No dobra.
Ja po prostu jestem w ja już jestem w jaskini. Z takimi badziewami.
Wiem. Nie mogę już jeść, bo się pożygam.
Ja tam... Mi one zaczynają już nie smakować, jak le jakimś cudem je jem.
To dla ciebie, Piotrek, nagroda.
Dawaj. E, co, co, co?
To dla ciebie.
Złota!
Gdzie ta świnia?
Michał, to dla ciebie nagroda. Michał, to dla ciebie nagroda.
Gdzie ta świnia jest? Czekaj, gdzieś tu się chyba... A tu. Ja to takiego czegoś to ja nie mam. Że mi się pojawia świnka.
A jaka?
Złota.
Złota.
Mi się pojawia.
Mi się nie pojawia nigdy.
Walcz.
Próbujesz układać.
Co to jest, Piotrek?
To jest...
Ej, ty z nią będziesz walczył!
Aha. <laughs> Monty, ja go na raz zabijam.
Tylko chcę zobaczyć... A chciałem na coś ważnego zobaczyć za nią.
Aha.
Ile to ma życia?
To... Siedem.
Siedemset? Jakimś cudem mnie odczarowało.
No jaki?
Zaczął poukładać.
O, za każdy atak dostaje pieniążki, jej!
Brawo, brawo. A ja mam bombę i z tą łódką legendarną, to czasami jak zaatakuję świnię, to mi, doda, to mi daje pieniądze.
Nagrać powiem, Piotrek.
No, brawo, jeden pieniążek. Ja wczoraj nie mogłem zagrać, bo mi się gra nie włączała. Ale dzisiaj to pograłem z dwie godziny chyba.
Jej! I tym piotrkowym akcentem